Zombie się zbliżają i opanowują miasto. Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Nikt już nic nie może zrobić.
Marsze zombie, zombie walki są uznaną i popularną formą zabawy na całym świecie. Zaczęło się to wszystko około 10 lat temu w Kanadzie. Na pierwszy zombie walk przyszły 3 osoby. Mam nadzieję, że u nas będzie trochę więcej. Formuła jest bardzo prosta. Ludzie przebierający się za zombie maszerują ulicami miasta, wydają charakterystyczne dla zombie znanych z filmów dźwięki. A dlaczego taka forma promocji? Zombie jak najbardziej wpisują się w konwencję fantastyczną, w konwencję, która pasuje do Festiwalu Fantastyki Pyrkon, czyli największej imprezy tego typu w kraju. Na zeszłej edycji odwiedziło nas 6,5 tysiąca osób. Plany na ten rok mamy około 10 tysięcy odwiedzających. 22-24 marca teren Międzynarodowych Targów Poznańskich. Z najważniejszych gości, którzy do nas dotrą, no to niewątpliwie dla graczy to jest John Wick, twórca takiego systemu na przykład Seventh Sea, bardzo, bardzo popularny wśród graczy, znany, często, często grywany. A dla moli książkowych, że tak powiem, no to Graham Masterton, znany twórca horrorów. Na pewno wiele osób, nawet które nie interesują się na co dzień fantastyką, znają jego książki, warto przyjść, warto posłuchać, co ma do powiedzenia i warto zdobyć też autograf.
Macie zamiar przestraszyć poznaniaków, czy raczej bardziej ich rozśmieszyć, czy może też zachęcić do przyłączenia się?
Zachęcić do przyłączenia się jak najbardziej. Przebieramy się za zombie i ruszamy w stronę Starego Rynku, jednocześnie reklamując Festiwal Fantastyki Pyrkon.
A co będzie dalej?
Tak w sekrecie to po drodze znajduje się kilka żołnierzy, którzy będą próbować nas zatrzymać. Aczkolwiek, no oni mają broń, ale zombie są nieumarłe i na kule są odporne, więc będą ciężko walczyć o swoje życie.
Śmiertelnicy, strzeżcie się. Pyrkon nadchodzi, jest coraz bliżej. A jaką postać dzisiaj reprezentujesz?
Tak zwany zombie overlord, chociaż zostałem przez niektórych nazwany jako martwy Hagrid.
<laughs> Bardzo dziękuję. Co ty tutaj robisz i dlaczego nie udało ci się uchronić przed zainfekowaniem wirusem?
Ponieważ wirusem jest wyobraźnia, a jeżeli chcesz coś fajnego zrobić, to tutaj zapraszamy. Zombie są wśród nas, każdy zombie może w sobie obudzić. A ja jestem po raz pierwszy tak naprawdę, nigdy wcześniej nie uczestniczyłem w czymś takim, a po prostu się przełamałem. Tak mówię, kurczę, zobaczę, jak zombie chodzą. No i dobra, no to no może nie tylko zobaczę i jestem tak naprawdę. <laughs>
Dobrze ci z tym, że jesteś dziś żywym trupem?
Tak. To jest taka swego rodzaju odskocznia od tego, co masz na co dzień. Praca, dom, spać, zombie. <laughs>
Boi się ich pan i czy nie boi się, że zostanie pan również zainfekowany?
Nie, nie, w żadnym wypadku się takich rzeczy nie boję.
Sądzi pan, że to jest raczej bardziej na pozytywnie, czy raczej straszą?
Nie, pozytywnie bardziej. Fajna akcja po prostu.
Sytuacja zaczyna powoli wymykać się spod kontroli, gdyż żadna administracja rządowa ani nikt... <laughs> Kuźwa. <laughs> Zaczynam się bać.